Hej, hej, ja i moje szoty oraz miseczka z pytaniami witamy Was w kolejnej części Odpowiadaj albo pij. Co prawda sceneria nie jest najlepsza, ale nie mam salonu jeszcze, jak wiecie, a przynajmniej w momencie, w którym to nagrywam, więc nie mam jak tego nagrać inaczej. A pytaliście o drugą część i ja też do drugiej części, jak wiecie, mam pytania jeszcze z tej pierwszej. A w sumie nie drugą, tylko trzecią, bo jedna pomiędzy była jeszcze z Alą Skupisz. No ale nie przedłużam i zaczynamy. Nie pamiętam zupełnie tych pytań, bo wybierałam je 2 czy 3 miesiące temu, naprawdę dawno. Dodatkowo szukając jakiegokolwiek napoju, który mogłabym tu wlać, znalazłam jedynie Bombay Sapphire i ocet i stwierdziłam, że ocet brzmi gorzej, <laughs> więc jeśli będziecie chcieli bardziej dla mnie hardkorową wersję, to będziemy pić ocet. Nie wiem, czy to zdrowe, ale 0,4 octu brzmi jak dużo. Chciałabym na wszystkie pytania odpowiedzieć i nie pić. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Czy kiedyś rok przeszkodził Ci w intymnej sytuacji? Rozumiem, że chodzi o seks, więc nie, nie było takiej sytuacji. No nie było po prostu takiej sytuacji. Nie wiem, co mam więcej powiedzieć. Chciałabym nawet Wam jakąś historię, ale po prostu nie ma sytuacji, którą mogłabym Wam opowiedzieć, więc po prostu nie. Dobra, jakby chciałabym pomijać pytania o Matiego, ale jest ich tak dużo, więc to jest bardziej pytanie o mnie. Czyli jakie były Twoje pierwsze odczucia, jak dowiedziałaś się o tym, że Twój ex ma dziewczynę? To było tak, że Mateusz był chyba w szkole czy coś takiego i moja koleżanka z klasy zadzwoniła do mojej przyjaciółki, z którą też chodziłam do klasy, że spotkała Mateusza ze swoją, no jeszcze wtedy nie dziewczyną, ale że spotkała go z jakąś dziewczyną. I powiem Wam, że ja siedziałam na ziemi i się trzęsłam i nie wiedziałam, co mam ze sobą zrobić. Ogólnie sytuacja naszego rozstania była dla mnie mega ciężka i mimo, że to ja powiedziałam mu, żeby się wyprowadził i to ja podjęłam tę decyzję, to każda sytuacja, w której ktoś mi coś o nim mówił, wywoływała we mnie dosłownie atak paniki, drgawki i to było straszne, więc moment, w którym się dowiedziałam, to w ogóle był moment, w którym jeszcze byliśmy razem. I ona wrzuciła na jego Instagrama, że one and only, czy coś takiego, ten post nadal wisi. I ja w tym momencie cała roztrzęsiona zamówiłam Ubera i pojechałam do niego do domu. Okazało się, że go nie ma. Spotkałam natomiast jego wujka, który powiedział, że może do niego zadzwonić i poprosić, żeby przyjechał, bo oczywiście ode mnie nie odbierał telefonu, mimo że byliśmy <laughs> razem. I jego wujek do niego zadzwonił, on powiedział, że zaraz wróci i przyjechał wtedy ze swoją nową, jak się wtedy okazało, dziewczyną. I no dla mnie to była straszna sytuacja, naprawdę. Dodatkowo jeszcze tam była moja koleżanka z klasy i były osoby trzecie przy tej sytuacji. Ja chciałam z nim porozmawiać, ale po prostu, no nie, no to jest sytuacja, w której w życiu bym nie chciała powtórzyć i myślę, że teraz też bym się nie wpakowała w coś takiego, no ale to była po prostu, wiecie, jakbym oglądała jakiś film, jakbym żyła w jakiejś telenoweli, to było straszne I naprawdę, no, nawet nie jestem w stanie opisać tych uczuć, bo to było tak okropne doznanie i tak okropne wspomnienie jest to dla mnie, że nawet nie jestem w stanie, aż się cała spociłam, mówiąc o tym, a co dopiero wtedy czując to, gdzie to było 2 lata temu, więc już trochę minęło, a ja dalej pamiętam, że to było straszne. Co byś zrobiła, gdybyś teraz zaszła w ciążę? To jest dobre pytanie, bo powiem Wam, że ja, mimo że aktualnie nie mam żadnego partnera seksualnego, więc nie mam opcji, żebym była w ciąży, to za każdym razem, mimo że na przykład mój kalendarz mówi, że miesiączkę dostanę za tydzień, to ja sobie myślę, o nie, czuję kopanie w brzuchu, albo nie wiem, jakieś po prostu takie, albo chce mi się wymiotować, mam poranne mdłości. Ja mam po prostu, nie wiem, bo to jest tak, że ja w sumie bym chciała mieć drugie dziecko, ale wiem, że nie, plus wiem, że nie mam takiej opcji i wydaje mi się, że też przez relację z Alą, która jakoś tam chciała mieć teraz drugie dziecko, ja mam w głowie takie, a może jestem w ciąży i to jest po prostu mega <laughs> dziwne, ale nie wiem, co bym zrobiła, po prostu nie ma takiej opcji, żebym była teraz w ciąży, więc nie jestem w stanie wam powiedzieć, co bym zrobiła. Myślę, że jeśli bym zaszła w ciążę z moim partnerem, jakbym go miała, no to pewnie byśmy założyli rodzinę, no nie wiem. Nie jestem w stanie odpowiadać za siebie i za jeszcze drugą osobę, ale nie mam pojęcia, co odpowiedzieć, bo po prostu nie ma takiej opcji w tym momencie. Więc nie wiem. Naprawdę nie wiem. Ciężko jest postawić mi się w sytuacji, w której wiem, że nie mogę się znaleźć. Kolejne pytanie. Czy byłam kiedyś w relacji Friends with Benefits? Nie. Wydaje mi się, że nie. W sensie, no nie wiem, jeśli ktoś liczy, nie wiem, seks przed związkiem, kiedy jeszcze nie jesteście razem, ale powiedzmy, że się przyjaźnicie, no to nie wiem, powiedzmy, że może jest to Friends with Benefits, albo jeśli ktoś liczy moment, w którym twój były mający dziewczynę i dziecko przyjeżdża do ciebie wieczorami i mówi: hej, możemy porozmawiać, no to może i tak, ale nie byłam nigdy w takiej relacji Friends with Benefits, że z góry zostało ustalone, że jest to Friends with Benefits. Z moimi przyjaciółmi nie mam benefitów żadnych, po prostu jesteśmy friends, a jeśli była sytuacja, w której do czegoś takiego doszło, to później byłam w związku albo byłam po <laughs> związku, więc nie, nigdy nie byłam w Friends with Benefits, a przynajmniej nie w takim oficjalnym. Ale no w sumie nie, no jak później jesteś z kimś w związku, to chyba się nie liczy jako Friends with Benefits, więc nie.
Czy byłam z kimś, kogo nie kochałam? I to jest pytanie, na które chciałabym się trochę rozwieść mocniej, bo ostatnio właśnie pomyślałam o tym, jak był taki moment, w którym zaczęto mi zarzucać, że cały czas zmieniam chłopaków. Więc chciałabym przenieść się w czasie do podstawówki i powiedzieć Wam o każdym chłopaku, z którym cokolwiek mnie kiedyś łączyło. I te pierwsze związki raczej nie były poważne, ale opowiem Wam o każdym moim chłopaku. Czyli każdym chłopaku, który zapytał mnie, czy zostanę jego dziewczyną. I pierwszy właśnie mój chłopak to był chłopak ode mnie z klasy, z szóstej klasy podstawówki. Z nim pierwszy raz się całowałam i pamiętam to jak dziś i pamiętam datę i dzień tygodnia, bo to dla mnie było wtedy takie mega ważne wydarzenie. I to był mój pierwszy chłopak i byłam z nim aż 8 miesięcy, więc wydaje mi się, że jak na podstawówkę to całkiem dużo, bo my poszliśmy do innych gimnazjów i dalej byliśmy razem. No ale niestety nie przetrwało to i rozstaliśmy się, po czym poznałam chłopaka na zawodach ping-ponga u mnie w szkole, który był z równoległej klasy i to był mój drugi chłopak, z którym byłam chyba tydzień, więc nie wiem, czy w ogóle totalnie powinnam to liczyć, ale i tak jak ktoś się mnie pyta, ile miałam chłopaków, to nie liczę tych dwóch. <laughs> Następny był Mati, z którym byłam ponad 4 lata, więc no już dużo i to liczę jako taki dość poważny związek, tym bardziej, że mamy dziecko. No i później, jak już sami wiecie, był Oliwier, z którym znałam się jeszcze z czasów, kiedy byłam z tym chłopakiem drugim w gimnazjum, bo to był jego przyjaciel. I my się znaliśmy 6 lat. I Oliwier do mnie jakoś przypadkiem, znaczy nie przypadkiem, specjalnie, ale napisał do mnie na Instagramie w Wigilię, gdzie nie mieliśmy kontaktu jakiś czas. I do mnie napisał, on mi się kiedyś podobał, więc ja byłam taka wow! No i jakoś tak wyszło, że później się spotkaliśmy i stwierdziliśmy, że może spróbujemy być razem, ale ja ostatecznie powiedziałam, że chyba jednak wolę, żebyśmy byli przyjaciółmi i tak też jest. Co prawda mieszkamy dość daleko od siebie, więc nie mamy jakiegoś super kontaktu, no ale jednak przez jakiś czas ze sobą mieszkaliśmy, będąc przyjaciółmi, więc wydaje mi się, że jesteśmy spoko znajomymi. Za długo nie byliśmy razem, natomiast jest okej. <laughs> I moim ostatnim chłopakiem był Piotrek, którego też dobrze znacie, bo też się tutaj pojawiał. Byliśmy razem jakieś pół roku i to tyle. <laughs> Też rozstaliśmy się w miarę spoko relacji. W sensie, no jakby nie chcę zdradzać takich dokładnych powodów naszego rozstania, ale ani z mojej strony, ani z jego strony wydaje mi się, że nic strasznego się nie wydarzyło. Po prostu taką decyzję podjęliśmy. I czy któregoś z tych chłopaków nie kochałam? Ciężko mi powiedzieć, ciężko mi wypowiedzieć się na temat tych dwóch pierwszych, chociaż wydaje mi się, że ten chłopak z podstawówki był moją pierwszą miłością.
Ten drugi był taki trochę załataniem tej dziury po tej pierwszej miłości. Poza tym, jak byliśmy razem naprawdę jakiś tydzień, dwa, czy mega krótko, to wydaje mi się, że nie, ja jakoś... Chociaż nie, przeżywałam rozstanie z nim, ale to były czasy gimnazjum, więc nie jestem w stanie <laughs> Wam powiedzieć. Natomiast taki mój pierwszy poważny związek był z Mateuszem, którego ewidentnie kochałam, chciałam z nim założyć rodzinę, no i bardzo długo nie mogłam się po nim pozbierać. Więc tak, kochałam Matiego. Później był Oliwier i też go kochałam i też z mojej miłości zrobiłam parę głupot w późniejszym czasie, ale to nie była taka miłość jak właśnie Mateusz, więc kochałam go, w sensie w tamtym momencie uważałam, że go kocham, ale z perspektywy czasu raczej nie. Raczej widzę go jako takiego dobrego przyjaciela. Kocham go jako przyjaciela. No i Piotrek jest, że tak <laughs> powiem, nie wiem jak to zabrzmi, ale to jest dla mnie dość duże zaskoczenie, jeśli przeniosłabym się w czasie, bo poznaliśmy się już ponad rok temu i jakbym sobie sprzed roku powiedziała, że będziemy razem, to bym się wyśmiała, bo totalnie jakby nie widziałam tego i no też nasze pierwsze spotkanie, no on mi na pierwszym spotkaniu nawet cześć nie powiedział, więc jakby... <laughs> Ale już tak rok temu tak się bliżej poznaliśmy i stwierdziłam, że jest spoko chłopakiem, ale zupełnie nie mój typ. A powiem Wam, że naprawdę się zakochałam i teraz rozstaliśmy się już parę miesięcy temu, więc myślę, że tak na chłodno mogę powiedzieć, że kurczę, jednak go kochałam, jednak się zakochałam i no cieszę się, że mamy jakiś tam kontakt do tej pory, bo wiem, że byłoby mi ciężko tak zupełnie go nie mieć, bo go jednak kochałam. Więc wydaje mi się, że nie było żadnego chłopaka, którego bym nie kochała, ale też nie miałam dużo tych chłopaków, więc no nie miałam dużo opcji. Ile miałaś partnerów seksualnych? Ej, ale to było już u Ali w odcinku. A, bo ja to te pytania drukowałam przed tamtym odcinkiem. No to się napiję. W ogóle gardło mnie strasznie boli, bo nie odpowiem na to. Tak po prostu nie odpowiem. Kolejne pytanie. Przygotowałam sobie tylko 3 szoty, bo stwierdziłam, że na większość odpowiem i chyba tak się też stanie. Czy będąc obecnym chłopakiem pomyślałaś jeszcze o Mateuszu? Obecny chłopak na moment, w którym prosiłam o pytania, to pewnie Piotrek, więc czy będąc z Piotrkiem myślałam o Matim? Nie. Jak weszłam w związek z Piotrkiem, to już odcięłam moją furtkę do Mateusza. Natomiast będąc na początku z nim w związku, były sytuacje, w których ja na przykład byłam u niego na noc i Mati do mnie dzwonił w nocy i mówił: hej, możemy się spotkać, coś tam, coś tam. I na przykład Jak wy możecie stwierdzić, że w ogóle farmazony i na pewno Mati kocha Magdę i tak dalej, no to jakby Piotrek jest osobą, która w 100% mi wierzy, bo była przy tym, jak on do mnie dzwonił po prostu, a 4 stycznia ma urodziny i zadzwonił do mnie i powiedział: hej, mam urodziny, możemy razem spędzić noc, więc czy ja o nim myślałam? Raczej nie, ale on jeszcze się do mnie odzywał, więc tak pół na pół. Natomiast powiem Wam, że Piotrek zupełnie wyleczył mnie z miłości do Matiego, więc nie myślałam o nim. Kolejne pytanie, które jest takie chyba dość jakieś ciekawe, bo dłuższe. Czy jesteś człowiekiem, który oczekuje prawdy, a potem się o nią wkurza? Podałabym przykład, ale nie mogę. I nie, powiem Wam, że jestem osobą, która bardzo ceni sobie prawdę i wolę usłyszeć najgorszą prawdę niż najpiękniejsze kłamstwo. I jest tak, że jeśli ktoś mi powie tą prawdę, to ja jestem osobą, która co wiele osób dziwi i niektórzy się czują dziwnie z tym, ale ja wtedy mówię, okej, muszę to przemyśleć, ułożyć sobie to w głowie i wtedy możemy o tym porozmawiać, bo ta informacja była dla mnie szokująca. I często jest tak, że właśnie mówię tak komuś i ktoś zaczyna, wiecie, próbować mi wytłumaczyć, a ja mówię, nie, poczekaj, muszę po prostu sama to przemyśleć, nie jestem na ciebie zła, muszę to przemyśleć. I ja przeważnie jak sobie już to ułożę w głowie, to na chłodno wtedy mogę o tym porozmawiać. Żeby właśnie się nie wkurzać tak od razu. Wolę sobie to wszystko przemyśleć, przeanalizować i wtedy właśnie na ten temat porozmawiać. Więc jak ktoś z osób oglądających to jest moim znajomym albo będzie moim znajomym i kiedyś się, nie powiem, że pokłócimy, tylko kiedyś właśnie mi powie coś, czego najprawdopodobniej nie chciałabym usłyszeć i powiem mu, nie chcę teraz rozmawiać, daj mi chwilę, to nie jest nic złego. Ja po prostu tak mam, że potrzebuję chwili przemyśleć, poukładać sobie w głowie, tak, nie wiem, 10 minut, pół godziny, do godziny i ja wtedy się odezwę i powiem, okej, teraz możemy porozmawiać. Więc jeśli to na przykład jakoś przez telefon wychodzi, to nie dzwońcie do mnie, <laughs> dajcie mi serio czas, żebym się właśnie nie wkurzała. Więc uważam, że nie jestem osobą, która oczekuje prawdy, a później się o nią wkurza. Jak czegoś wiem, że wolę nie wiedzieć, to po prostu wolę nie wiedzieć. A jak chcę się dowiedzieć prawdę, to później się o nią nie mogę wkurzać. Miska pusta. Ostatnie pytanie. Mam nadzieję, że będzie jakieś ciekawe, a nie takie do wyrzucenia. Okej. Kontrowersyjne jak na Polskę. Czy byłabyś w stanie być w związku z dziewczyną? I powiem Wam, że ja, będąc młodsza, poddawałam moją orientację pytaniom, czy właśnie może jednak nie dziewczyny. I pamiętam, że Mati mi kiedyś wyjechał z tekstem w ogóle, że ja go zostawiłam, bo stwierdziłam, że mi się podobają dziewczyny. Bo rzeczywiście była taka jedna dziewczyna, która mi się przez chwilę podobała, ale to nie wiem, czy to nie był po prostu... Czy to nie była taka ucieczka od tej relacji z Matim. Że moja jakakolwiek bliższa relacja z drugim człowiekiem dawała mi taką iskrę nadziei, że mogę uciec od tego związku i nie będę aż tak tego przeżywać. Bo w tamtym momencie po prostu nie byłam w stanie sobie wyobrazić życia samej z dzieckiem. Ale czy byłabym w stanie być w związku z dziewczyną? Szczerze mówiąc, nie wiem, bo nigdy nie byłam. Wydaje mi się, że nie. W sensie jestem w stanie powiedzieć, że jakaś dziewczyna jest atrakcyjna, ale dziewczyny mnie nie pociągają. W sensie to jest tak, że jak jakaś dziewczyna w momencie, kiedy czuję, że ktoś jest za blisko mnie, to jak jest to chłopak, to jeszcze tak okej, ale jak jest to dziewczyna, to przeważnie tak czuję się niekomfortowo. Więc chociaż może jak chłopak to też, I don't know, ktoś dzwoni. Dobra, nie wiem, na czym skończyliśmy, bo przyszła do mnie pani, od której kiedyś wynajmowałam mieszkanie, przyniosła ciuszki dla Rucha, bo ma starszego synka i po prostu przynosi mi czasem rzeczy dla Rusiula. I chyba skończyłam na tym, że mogłabym być w związku z dziewczyną, w sensie wyobrażam sobie to, ale nie czuję pociągu seksualnego do kobiet, więc nie wiem jak z tą sferą, ale nie jestem w stanie stwierdzić, bo nigdy po prostu nie próbowałam, ale wydaje mi się, że mogłoby być to możliwe. I tak naprawdę to byłoby na tyle. Dziękuję Wam bardzo za ten film, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli chcielibyście kolejną część, no to dajcie znać. I wpadajcie na mojego Instagrama, na którym będę na pewno prosić Was o pytania, jeśli część kolejna się pojawi. A teraz lecę ogarnąć jeszcze trochę mieszkanie i <laughs> porosiula. Swoją drogą nagrywam też teraz vlogi, które już mogliście zobaczyć, bo nagrywam daily, a ten film pewnie wpada na kanał trochę później, więc tak możecie się cofnąć w czasie i obejrzeć <laughs> vloga też z tego dnia. Buziaki, pa!